Ja, ja słucham?
A jeśli chodzi, jeśli chodzi o windy, sytuacja jest w takim stanie, stanie faktycznym jak ostatnio. To jest porozumienie procedowane jest w P K P pod względem tak naprawdę chyba tylko i wyłącznie podpisywania, podpisywania jego. Więc my ze strony, ze swojej strony czekamy.
Mhm.
Gwarancja jest udzielona przez firmę wykonawczą i ta gwarancja udzielona jest inwestorowi i w mojej ocenie takie przedłużanie jakby procedowania tego porozumienia nie wpłynie na gwarancję.
Tak jest, Szanowni Państwo, nastąpiła przerwa wypowiedzi, dlatego wiem, że Pan Burmistrz zawsze te informacje, które, których może, to udziela na bieżąco. Natomiast oczywiście czasami jest tak, że po prostu mm, odpowiedź wymaga głębszej analizy, rozpoznania tematu, ale na wszystkie Pan Burmistrz pytania udziela odpowiedzi. Jeśli nie, nie, nie jest w stanie ich udzielić na bieżąco, zawsze otrzymujemy je pisemnie i tak też myślałem, że w tym przypadku będzie, dlatego przekazałem głos dalej, ale dziękuję za, za to, że, że była, była możliwość odpowiedzi na, na zadane pytania. Pani Marzena.